Cześć! Z tej strony Bartek. Dzisiaj zaprezentuję Wam album Ekstraklasy dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście. Najnowsza kolekcja Ekstraklasy od Panini. Yy, To jest mój drugi i ostatni bo dzisiejszy filmik. No ale yy, tak będę chyba nagrywał yy, w jednym dniu, w jednym dniu dwa filmiki. No bo yy, nie, nie ma nic takiego ciekawego. Jutro będę otwierał i blister, a w sobotę lub w poniedziałek będę był, będę był bardzo duży, fajny pojedynek. Ale że nie o tym mowa, zobaczycie jutro, dzisiaj album Ekstraklasy wam zaprezentuję. Lecimy. Na początku mamy godła. Tu, tu mamy sporo tej braku naprawdę. Potem... O, to już widać. Tutaj mamy... Yy, pierwszy, tutaj mamy kolejne godła. Tu mamy drużynę Cracovii. Nie wiem, jak wy to widzicie, ale... <clears throat> Łęczna, Zabrze, Jagiellonia, Korona, Lech Poznań, Lechia Gdańsk, Legia Warszawa, Piast Gliwice, Podbeskidzie Bielsko-Biała, Pogoń Szczecin, to jest pewna drużyna. Mamy tutaj Ruch Chorzów, mamy Śląsk Wrocław, Termalica Bruk-Bet Nieciecza, kompletna Wisła Kraków. Potem idziemy dalej, mamy Zagłębie Lubin. Potem wschodzące gwiazdy mamy dalsza część. Potem zawodnicy z potencjałem. Następnie są to. I potem mamy tutaj ulubieńców fanów. Dalej lecimy, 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 lecimy. <clears throat> Dynamiczni gracze, eksperty, bardzo fajne karty. Czempiony i mam tutaj podwójne kłopoty. U góry tutaj super gwiazda, możecie widzieć. Tutaj mamy jeszcze zawodników międzynarodowych. Tak prezentuje się mój album najnowszej edycji Ekstraklasy. Ja wam będę już teraz kończył. Dziękuję wam. Cześć.